Zaschnięte usta ziemi.
W upalny sobotni wieczór 26 lipca w letnim ogródku przy Ostrowskiej Bibliotece wystąpiła znana aktorka i poetka Marta Klubowicz. Artystka zaprezentowała ostrowskiej publiczności swoje wiersze. Na scenie towarzyszył jej muzyk, gitarzysta klasyczny Tadeusz Pabisiak.
Życie. Dwa, trzy małżeństwa, kilka miłości, kilkanaście ważnych egzaminów, kilkadziesiąt wigilijnych kolacji, kilkaset listów, kilka tysięcy fotografii, miliony kilometrów, tysiące wypełnionych formularzy, setki niepotrzebnych rzeczy, dziesiątki przepłakanych nocy, naście przeprowadzek, paru przyjaciół, dwie, trzy chwile szczęścia. Życie.
Marta Klubowicz jest aktorką teatralną i filmową. Występowała m.in. na deskach warszawskiej Syreny, Komedii czy Teatru Powszechnego. Widzom małego ekranu znana jest głównie z doskonałych kreacji, które stworzyła w Tulipanie, Och Karol czy Dziewczętach z Nowolipek. W ostatnich latach możemy ją oglądać w dwójkowym serialu M jak Miłość i polsatowskim Pierwsza Miłość. W jednym i w drugim wciela się w rolę matki głównych bohaterów młodego pokolenia. W życiu, jak się okazuje, Marta Klubowicz zajmuje się nie tylko aktorstwem.
Ogromne brawa dla pana Tadeusza, dla pani Marty, podziękowania serdeczne.
Ja chciałam Państwu podziękować za słuchanie, ponieważ wiersz czytany głównie składa się ze słuchania i w plenerze nie są to najlepsze warunki, ponieważ różne rzeczy mogą nas rozpraszać. Ja też jestem trochę rozproszona, jeżdżą samochody, ale takie jest życie. Dzięki temu Państwa słuchaniu mogłam podzielić się z Państwem moimi myślami, moim światem. Dziękuję bardzo.
Spotkanie z poezją Marty Klubowicz nie było jedynym punktem sobotniego wieczoru.
Ostrowiacy wysłuchali również koncertu piosenek żydowskich Mein Sztetełe Bełc w wykonaniu Marka Rawskiego i Romana Ziemlańskiego. Marek Rawski jest z wykształcenia śpiewakiem operowym, dysponuje niskim, ciepłym głosem, porusza się swobodnie w różnych gatunkach muzyki. Śpiewa zarówno muzykę klasyczną, jak też znane przeboje m.in. Franka Sinatry, Elvisa Presleya, ale także piosenki żydowskie właśnie oraz ballady i romanse rosyjskie. Roman Ziemlański jest wirtuozem gitary klasycznej, znany z występów m.in. z Anną German, z którą koncertował po byłym Związku Radzieckim. Pisze również muzykę do piosenek i spektakli, prowadzi szkołę gitary i konstruuje instrumenty strunowe.
I don't remember growing older. When did she get to be a beauty? When did he grow to be so tall? Wasn't it yesterday when they were small? Sunrise, sunset, sunrise, sunset, swiftly flow the days. Seedlings turn overnight to sunflower, blossoming even as we gaze. Sunrise, sunset, sunrise, sunset, swiftly fly the years. One season following another, laden with happiness and tears.
To nie żaden wstyd być biedakiem, ale żeby to był zaszczyt, tego nie powiem. Ale cóż by się stało, gdybym ja miał taki mały mająteczek? Oj!
Gdybym był bogaty, diddle, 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 diggle, diggle, diddle, diddle, Cały dzień bym bydy, bydy, bum, gdybym ja był wielki pan. Pracy bym się brzydził. Diddle, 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 digu, digu, diddle, diddle, dum. Gdybym ja był bydy, bydy, bum, digu, digu, diddle, diddle, pan. Zbudowałbym ja dom najwyższy na świecie, w samym by sercu miasta stał. A schodów by bez liku tam było w nim. W górę ho, ho, w dół jeszcze ich więcej i donikąd schody też bym miał. Bo sobie tak akurat życzyłbym. Podwórku to ja chcę do rody mieć drób, co krok, gul, gul, kwa, kwa, ge, ge. Taki koncert, oj, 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 jak ze snu. Tu indyk, tam znów gęś, ktoś z kaczek i ktoś z kur, już każdy w krąg łapie się, że właśnie ja milioner mieszkam tu. Ach, gdybym był bogaczy, diddle, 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 digu, digu, diddle, diddle, dum. Cały dzień bym bydy, bydy, bum, gdybym ja był wielki pan. Pracy bym się brzydził. Diddle, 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 digu, digu, diddle, diddle, dum. Gdybym ja był digu, digu, diddle, digu, digu, diddle, diddle, pan. Już widzę moją kołdę jako bogaczową. Ach, jakież ma podbródki do A. W kuchni krząta się, gdzie kucharek moc. I ważna jest, że aż strach i wszystkim ona rządzi. Oj, ależ radość ona ma, mogąc sobie wrzeszczeć dzień i noc. Najmędrszych ludzi z miasta tłum już chce odwiedzić mnie. Słuchają wciąż mych opinii, jak Salomonowych rad.
Powiedz nam, Reptemi, wybacz nam, Reptemi, niby cadyk słynę już na cały świat. Ja da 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 da, ja di da da da, ja di da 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 da. Bala dum balalai, bala dum bala dum balalajka, dum balalajka, spiel balalajka, dum balalajka, freilich soll sein. Można śpiewać. Mädel, Mädel, ich will bei dir prägen, was kann wachsen, wachsen und regen, was kann brennen und nicht durchfahren, was kann beten, weinen und tränen.
Tęsknocie za tym
Spiel Balalaika, dum Balalaika, freilich soll sein. Narischer Woche, was drauf zu fragen, a steht kein Wachsen, wachsen und Regen, a lieb kein Brennen und nicht durch Bären, ach, als kein Beten, weinen und Tränen.
Kolejne spotkanie w letnim ogródku 10 sierpnia. Tym razem jednak ze względu na sobotni koncert Lata z Radiem biblioteka zaprasza w niedzielę.